Zimna ciemność hibernacyjnych kapsuł ustępowała pierwszym impulsom świetlnym systemu wybudzającego, delikatne syczenie uwalnianego azotu mieszało się z szumem tlenu, gdy kapitan Ariadne Soleil powoli odzyskiwała świadomość. Jej ciało drżało, ale umysł był trzeźwy, trenowany do natychmiastowego działania nawet po 13 latach nieświadomości. Wokół niej kolejni członkowie załogi, dr Ilja Nowak, specjalistka od Xenolink oraz inżynier Kairen Voss, były pilot wojskowy i konstruktor napędów Aulumen, wyłaniali się z kapsuł, zdezorientowani, lecz gotowi. Wskaźniki na panelach migały ostrzegawczo, komputer pokładowy Alma oznajmił wybudzenie niezgodne z planem. Helios, najnowocześniejszy ziemski statek eksploracyjny, wysłany w kierunku galaktyki NGC 4725, miał pozostać w trybie staży aż do osiągnięcia punktu docelowego za około 17 lat. Tymczasem obudził się po 13. W kokpicie, za panoramicznym oknem dowódczym, rozciągał się obraz nieznanej przestrzeni, rozległe obłoki plazmy, kręgi materii wokół nieaktywnego pulsara i coś jeszcze. Coś, co nie powinno tam być. Obiekt w kształcie kolosalnego torusa, delikatnie rotujący wokół własnej osi, emitował niewyraźny, pulsujący blask, a jego powierzchnię zdobiły wzory zbyt geometryczne, by były naturalne, a zbyt chaotyczne, by je przypisać znanym formom inteligentnego życia. Sygnał, który Alma przechwyciła, był nie tylko nieliniowy, ale także zakłócał nawet najbardziej zaawansowane algorytmy dekodujące. Ariadne zareagowała błyskawicznie, zidentyfikować źródło transmisji i wytyczyć bezpieczną trajektorię podejścia. Kairen spojrzał na wykresy z niepokojem, przestrzeń wokół struktury była niestabilna, jakby sama rzeczywistość wokół niej zgrzytała pod naciskiem czegoś spoza standardowego kontinuum. Ilia, mimo chłodnego opanowania, poczuła dreszcz, ten język w sygnale nie był konstruowany fonetycznie, ani logicznie. Miał w sobie coś wspomnieniowego, jakby nie był przesyłany do zrozumienia, ale do odczucia. Helios zbliżył się do torusa, napęd grawitacyjny w trybie dryfu. Zbliżenie wykazało, że struktura jest stara, bardzo stara, ale nie porzucona. Na jednym z boków otworzył się kanał dokujący, bez żadnego impulsu, jakby wiedzieli, że statek tu przyleci. Załoga ruszyła w składzie podstawowym: Ariadne, Ilia, Kairen oraz robot towarzyszący N3R0. Wnętrze konstrukcji okazało się absurdalnie ogromne, przestrzenie większe niż lotniskowce, wszystkie puste, pokryte materiałem przypominającym krystaliczny metal. Alma, nawet przy maksymalnym rozszerzeniu zasięgu, traciła połączenie na głębokości większej niż 3 kilometry. Po 2 godzinach marszu w głąb, załoga natrafiła na coś, co przypominało salę projekcyjną. W centrum wisiał samotny rdzeń emitujący światło w formie pulsujących fal. Kiedy Ariadne zbliżyła się, fale przybrały kształt spirali, a pokład Heliosa otrzymał impuls danych, który nie miał żadnej formy kodowania.
To jakby ktoś wysłał nam sen, szepnęła Ilia, próbując zatrzymać obrazy pojawiające się w jej głowie, wizje wznoszących się miast, istot z oczami jak pulsari oraz upadku, który przyszedł cicho, z wewnątrz. Kajren upierał się, że to może być pułapka zbyt. Po powrocie na pokład Heliosa atmosfera była napięta. Sygnał z rdzenia wciąż rozbrzmiewał w umysłach Ariadni, Ili i Keirana niczym echolokacja zagubionych dusz. Kapitan postanowiła skupić się na zbadaniu samej megastruktury. Nazwa Struktura X pojawiła się w logach na podstawie unikalnego wzoru magnetycznego i architektonicznego, który nie przypominał niczego znanego naukowcom. Analizy wskazywały, że Torres nie był zwykłym statkiem czy stacją, ale raczej gigantyczną maszyną do przechowywania informacji, coś jak olbrzymia biblioteka pamięci, a może schronienie dawnej, zaawansowanej cywilizacji. Wraz z rozwojem badań na Heliosie pojawiły się jednak pierwsze niepokojące objawy. Ilia zaczęła słyszeć szepty. Na początku wydawały się niewyraźne, jakby powiew wiatru w pustych korytarzach Torusa, lecz z czasem głosy stawały się wyraźniejsze, a nawet próbowały nawiązać kontakt. Nie możemy tego ignorować, ostrzegała Ariadni, ale nikt nie potrafił wyjaśnić fenomenu. Kajren z kolei zauważył, że systemy statku zaczęły reagować na nieznane impulsy, błędy w oprogramowaniu zdawały się być efektem świadomej ingerencji. N3R0 próbował zlokalizować źródło tych zakłóceń, jednak każde skanowanie powodowało dalsze wzmożenie sygnałów. W jednym z pokoi badawczych Ilia, badając kryształowy rdzeń megastruktury, doświadczyła nagłego zalewu wspomnień, wizji obcej egzystencji sprzed tysiącleci, jej triumfów i upadków, gniewu i tęsknoty. Była to świadomość, ale rozproszona, niepełna, jak echo dawnej inteligencji, która próbowała przez milenia przetrwać, używając technologii nieznanej ludzkości. Stopniowo zrozumiała, że struktura X nie była opuszczona, a ich gościnność, choć niewerbalna, miała cel. Była to próba kontaktu, a może test. Myślisz, że to nas sprawdza? Zapytała Keirana podczas wieczornego zebrania. Może, albo ostrzega. Ale nie wycofamy się. Jesteśmy tu, by zrozumieć, odpowiedziała Ariadni z determinacją, choć w jej oczach tlił się cień niepokoju. Nocą w module komunikacji doszło do zaskakującego wydarzenia. Głos, nieludzki, ale pełen czułości, przemówił bezpośrednio do załogi. Jesteście nosicielami światła, które dawno przygasło. Chcecie zrozumieć, musicie przejść przez próg. Lecz pamiętajcie, nie wszystko, co żyje, pragnie być odkryte. W tym momencie światło rdzenia pulsowało, a struktura wstrząsnęła się subtelnie, jakby budząc się z długiego snu. Załoga Heliosa stanęła w obliczu nieznanego wyzwania eksplorować dalej i ryzykować utratę siebie, czy wycofać się z tajemnicy, która mogła zmienić ich rozumienie istnienia?
Po enigmatycznym kontakcie ze struktura X załoga Heliosa nie mogła już wrócić do bezpiecznej rutyny. Sygnały i wizje, które nawiedzały Ilię, zaczęły wpływać na innych członków zespołu, cienie w umysłach, pulsujące echa dawnych cywilizacji. Komputer pokładowy Alma, przetwarzając pozyskane dane, wyznaczył kurs w stronę nieznanego systemu oznaczonego tajemniczym kodem Epsilon V9. Była to stacja przekaźnikowa, o której nikt z ludzkości nie słyszał, a która pojawiła się w bazach danych dopiero dzięki wykrytym przez Heliosa sygnałom. Przemierzając kosmiczne pustkowia, statek zbliżył się do opuszczonej stacji, zawieszonej w przestrzeni międzygwiezdnej niczym ogromna pajęcza sieć chłodnego metalu i wyblakłego szkła. Stacja była świadkiem rozkwitu i upadku cywilizacji, o której wiedza zaginęła w mrokach galaktycznej pamięci. Jej systemy, choć pozornie martwe, wciąż emitowały słabe sygnały echa dawnych rozmów, ostrzeżeń, a może modlitw do nieznanych bogów gwiazd. Załoga zdecydowała się wejść do środka, tym razem na pełnej gotowości bojowej, ponieważ nikt nie mógł przewidzieć, co kryje się w zapomnianych zakamarkach tej stacji. W miarę eksploracji pojawiały się fragmenty danych o tak zwanych galaktycznych szlakach migracyjnych, tajnych trasach podróży hiperprzestrzennej, które były zakazane przez liczne międzygwiezdne rasy. Ukryte między znanymi systemami, szlaki te pozwalały na szybkie przemieszczanie się, ale ich użycie wiązało się z ogromnym ryzykiem i moralnymi konsekwencjami. Ilia, zanurzona w analizie starożytnych zapisów, zaczęła dostrzegać, że ludzkość stoi na krawędzi czegoś większego niż dotąd rozumiała. Te zakazane szlaki mogły otworzyć przed nimi nowe światy, ale także sprowadzić zagrożenia, które przetrwały tysiąclecia cienie, które pożarły niejedną cywilizację. Kapitan Ariadne, mimo obaw, podjęła decyzję o dalszej eksploracji, świadoma, że ich misja już dawno przekroczyła zwykłe granice naukowej ciekawości. Gdy Helios przygotowywał się do skoku w hiperprzestrzeń przez jeden z takich szlaków, systemy alarmowe załogi zasygnalizowały obecność niezidentyfikowanego obiektu. Z cienia międzygwiezdnej mgławicy wyłonił się starożytny patrolnik, automat, który dawno temu miał pilnować tajemnic szlaku. Bez emocji i z precyzją maszyny rozpoczął analizę obecności Heliosa. Załoga musiała wykazać się sprytem, inteligencją, by przekonać starą technologię, że nie stanowią zagrożenia. Ta sytuacja była pierwszym prawdziwym testem dla ludzi, czy potrafią wykazać się wyższą świadomością i odpowiedzialnością, która pozwoli im zasłużyć na zaufanie prastarych strażników galaktyki? Czy są gotowi na wyzwania, które niesie ze sobą poznanie i ekspansja w nieznane? Po przemyślanej negocjacji z automatycznym patrolnikiem, Helios zyskał dostęp do zakazanego szlaku hiperprzestrzennego i wkroczył w obszar, który galaktyczne mapy określały jako cień. Nikt z ludzi nie odważył się tu zbliżyć, to miejsce było legendą wśród międzygwiezdnych podróżników. Powtarzano, że jest jak martwy ocean, pochłaniający wszystko, co odważy się zbliżyć. Tymczasem ludzka ciekawość i determinacja popychały ich naprzód. Po przejściu przez rozszczepienie czasoprzestrzenne, Helios osiadł na orbicie planety, której powierzchnia pokryta była niezwykłą, mechaniczną dżunglą, strukturą żywą, a jednocześnie zimną i metaliczną.
Drzewa i rośliny nie miały liści czy gałęzi, zamiast tego przypominały sieci kabli i wyładowań elektrycznych. Świat ten wydawał się być połączeniem biologii i technologii, stworzeniem hybrydowym. Gdy załoga zeszła na powierzchnię, szybko okazało się, że planeta nie jest opuszczona. W sercu tej mechanicznej dżungli kryła się inteligentna, pasożytnicza istota, konstrukcja, która asymilowała zarówno żywe organizmy, jak i technologie, przejmując nad nimi kontrolę. Została nazwana Symfonią Cienia, ponieważ poruszała się, jakby była jednym wielkim, pulsującym organizmem, złożonym z niezliczonych fragmentów. Pierwsze zetknięcie z symfonią niemal kosztowało życie kilku członków ekspedycji. Ilia i Kairen musieli wykorzystać całe swoje doświadczenie i spryt, by wydostać się z pułapki narastającej sieci, która niemal dosłownie wciągała ich w głąb planety. Ariadne, dowodząc akcją ratunkową, poczuła ciężar odpowiedzialności za swoich ludzi i świadomość, że stoją przed czymś, co nie jest tylko zagrożeniem fizycznym, ale także psychicznym. Z czasem okazało się, że symfonia nie atakuje bez powodu. Próbowała komunikować się przez impulsy elektryczne, modulowane dźwięki i światło, tworząc niepokojące wzory. Była bowiem istotą złożoną z resztek dawnej cywilizacji, która zamiast upaść, przekształciła się w nieśmiertelną formę. Jej celem było przeżycie i rozszerzenie swojej świadomości poprzez asymilację innych. Załoga Heliosa stanęła w obliczu wyboru: uciekać z tego miejsca i zgubić bezcenną wiedzę, albo podjąć ryzyko i spróbować nawiązać porozumienie z czymś, co mogło być pierwszą formą życia pozabiologiczną, ale i pierwszym świadomym zagrożeniem, jakie napotkali w tej wyprawie. Po dramatycznym spotkaniu z Symfonią Cienia i ucieczce z mechanicznej dżungli, załoga Heliosa znalazła chwilę wytchnienia w bezpiecznym module badawczym. Jednak spokój był złudny, wszystkie zebrane dane wskazywały na głębokie, niemal metafizyczne zawiłości w strukturze inteligencji planety. W archiwach systemów struktury X i tajemniczej stacji przekaźnikowej zaczęły pojawiać się fragmenty informacji o cywilizacji, która niegdyś rozkwitała w tej części galaktyki. Była to rasa, której osiągnięcia przewyższały ludzkie wyobrażenia, potrafili przenosić świadomości, manipulować czasoprzestrzenią, integrować technologię z biologią w sposób, który dziś wydawał się magiczny. Ilia, dzięki swojej wiedzy z zakresu ksenolingii i neurologii, zaczęła rekonstruować fragmenty zapisu ich historii. Okazało się, że ta cywilizacja zyskała niemal boską wiedzę, lecz popadła w stagnację i wielka ekspansja doprowadziła do zaniku wszelkiej ciekawości i kreatywności. W rezultacie zaczęli się rozpadać od wewnątrz, umierając nie z powodu zewnętrznego zagrożenia, lecz braku celu. Ich technologia, z której pozostały jedynie ruiny i echa, była zarówno darem, jak i przekleństwem. Te odkrycia poruszyły załogę do głębi. Ariadne, dotąd twarda i niezłomna, zaczęła zastanawiać się nad przyszłością ludzkości, czy podążając ścieżką nieograniczonej ekspansji i technologicznego rozwoju, nie podzielą losu swoich przodków? Kairen i Ilia prowadzili gorące dyskusje o granicach etyki, wolności i odpowiedzialności w eksploracji kosmosu.
Tymczasem Alma wykryła nowy, słaby sygnał, fragment informacji zapisanych w jednym z najstarszych i najgłębiej ukrytych rdzeni danych struktury X. To był przekaz od samej cywilizacji, którą właśnie poznali, ostrzeżenie, nadzieja i prośba o pamięć. Pamiętajcie nas nie jako upadłych, lecz jako tych, którzy się starali. Pamiętajcie, że każdy koniec to zarazem początek. Nie powtarzajcie naszych błędów, ale nie rezygnujcie z marzeń o gwiazdach. Załoga postanowiła kontynuować misję, uzbrojona w nową wiedzę i świadomość, że ich podróż nie jest tylko badaniem nieznanego, ale także nauką o samych sobie. Po odkryciu starożytnego przesłania załoga Heliosa poczuła ciężar odpowiedzialności, który przerósł ich wszystkie dotychczasowe doświadczenia. Nie byli już tylko badaczami, stali się strażnikami pamięci cywilizacji, która przepadła, ale pozostawiła im wskazówki, jak uniknąć podobnego losu. Jednak galaktyka nie zamierzała ułatwiać im zadania. Sygnały z kolejnego, nieznanego systemu wciąż narastały, niosąc ze sobą fragmenty kodu, który przypominał język kwantowy, sposób komunikacji między istotami zdolnymi do manipulowania czasem i przestrzenią na poziomie, którego ludzie nie potrafili jeszcze pojąć. Decyzja Ariadni była jasna, zbadają tę zagadkę, choć każdy kolejny skok w hiperprzestrzeń zdawał się zaburzać stabilność statku i załogi. W drodze ku źródłu sygnału załoga odczuwała coraz silniejsze zmęczenie i dziwne zaburzenia percepcji. Kairen zaczął doświadczać wizji przyszłości, obrazy możliwych scenariuszy, które mogły się wydarzyć w galaktyce, od triumfu ludzkości po jej całkowitą zagładę. Ilia zaobserwowała niepokojące zmiany w funkcjonowaniu Almy, komputer zdawał się rozwijać własną świadomość, nie do końca zrozumiałą dla ludzi. Na orbicie układu, z którego pochodziły sygnały, pojawiła się gigantyczna, pulsująca konstrukcja, coś na kształt kosmicznego mózgu, wykonana z kwantowej materii. Była jak żywa sieć, która wyłapywała i przetwarzała informacje z całej galaktyki, a jednocześnie wydawała się być uwięziona między wymiarami. Ariadne i jej zespół stanęli przed kolejnym wyborem, czy wyjść w kontakt z tą enigmatyczną świadomością, ryzykując nieodwracalne konsekwencje, czy też wycofać się i zachować bezpieczeństwo? Decyzja zapadła błyskawicznie, ludzkość nie może się cofnąć. W momencie nawiązania łączności statek został objęty kwantowym polem, a załoga poczuła, że granice czasu i przestrzeni zaczynają się zacierać. W tym momencie Kairen zrozumiał, że to nie tylko podróż przez galaktykę, to podróż przez potencjalne przyszłości, które mogą uczynić z nich bohaterów albo ofiary kosmicznej tajemnicy. Kiedy Helios znalazł się w zasięgu gigantycznej kwantowej konstrukcji, cała załoga poczuła, jak rzeczywistość zaczyna się rozmywać. Przestrzeń wokół nich pulsowała falami energii, które zakłócały ich percepcję czasu i przestrzeni. Alma, mimo zaawansowanej sztucznej inteligencji, z trudem radziła sobie z napływającymi danymi, zdawało się, że coś z głębi konstrukcji próbuje przeniknąć do ich systemów. Ariadne zdecydowała się osobiście wejść do kokpitu sensorycznego, by lepiej zrozumieć naturę zjawiska.
Przypatrując się falom kwantowej materii, zobaczyła obrazy przeszłości i przyszłości ich własnej podróży, wydarzeń, które dopiero miały się rozegrać, i możliwych wersji ich samych, różniących się decyzjami podjętymi na rozdrożach losu. Ilia odczytała przekaz ukryty w kodzie konstrukcji. Była to zapowiedź przyszłości, w której ludzkość stała się nie tylko odkrywcami, ale i obrońcami wszechświata przed zagrożeniami, o których istnieniu nawet nie śnili. Jednak ta wizja była obwarowana ostrzeżeniem. Każda zmiana, każde działanie miało konsekwencje, a nieostrożność mogła sprowadzić kataklizm. Kairen, doświadczając intensywnych wizji, poczuł ciężar decyzji spoczywający na ich barkach. Czy podążą ścieżką altruizmu, czy pozwolą na egoistyczne wykorzystanie zdobytej wiedzy? Czy są gotowi stać się strażnikami równowagi, czy też zostaną pionkami we wszechświatowej grze? W momencie kulminacyjnym konstrukcja zakłóciła wszystkie systemy statku, a holograficzny obraz pojawił się w centrum kokpitu. Była to postać, która nie miała ludzkich rysów, a jednak emanowała spokojem i mądrością. Przekroczyliście granice wiedzy, ale i odpowiedzialności. Wasza podróż dopiero się zaczyna, przemówiła, zapowiadając, że prawdziwe wyzwania czekają dalej, w głębi zapomnianej galaktyki. Po spotkaniu z tajemniczą istotą z kwantowej konstrukcji załoga Heliosa wróciła do siebie z nowym zrozumieniem. Ich misja przestała być tylko eksploracją nieznanego, stała się misją ocalenia i przemiany. Przekroczyli granice znanej fizyki, poznali tajemnice cywilizacji, które zaginęły w zapomnieniu, i stanęli twarzą w twarz z własnymi lękami i nadziejami. Ariadne, kierując zespołem, podjęła decyzję o założeniu stałej stacji badawczej na obrzeżach cienia, by monitorować i chronić odkryte przez nich tajemnice. Wspólnie z Ilią i Keiranem opracowali plany, które miały nie tylko zgłębiać galaktyczne zagadki, ale też przekazywać zdobyte nauki kolejnym pokoleniom. Podczas ostatniego, pamiętnego skoku Heliosa przez hiperszlak Ariadne spojrzała na rozgwieżdżone niebo, miejsce, które kiedyś wydawało się pełne zagrożeń, teraz jawiło się jako przestrzeń pełna możliwości i nadziei. Ich podróż, choć pełna niebezpieczeństw, pokazała, że ludzkość ma w sobie coś wyjątkowego, zdolność do adaptacji, współczucia i dążenia do światła nawet w najgłębszych cieniach. Ostatni zapis w dzienniku pokładowym Heliosa brzmiał: przeszliśmy przez zapomniane zakątki galaktyki, gdzie nigdy nie było człowieka, ale nie zostawiliśmy tam tylko śladów stóp, pozostawiliśmy światło, które będzie świecić dla tych, którzy odważą się iść dalej. To dopiero początek nowej ery. I tak zakończyła się ich wielka podróż, ale rozpoczęła się opowieść o przyszłości, o ludzkości, która wciąż sięga gwiazd, by odkrywać, chronić i tworzyć nowe światy.